Co to jest? To są książki. To jest książka i to jest książka. Te książki nie są jednakowe. One są różne. To jest mała książka, a to jest duża książka. Ta książka jest większa od tej. To jest duża książka. Ona jest większa od tej. Ta książka jest mniejsza. Ta książka jest mniejsza od tej. A to jest najmniejsza książka. Ta książka jest najmniejsza. To jest malutka książka. Ta książka jest mała. Czy możesz wziąć małą książkę? Tak. Proszę bardzo. Czy możesz wziąć dużą książkę? Tak. Proszę bardzo. Weź teraz średnią książkę. Proszę bardzo. Czy możesz otworzyć małą książkę? Tak. Proszę bardzo. Na dole leży duża książka. Na niej leży średnia książka. A na niej mała książka. Ta książka jest najmniejsza, a ta największa.